Dzień dobry wszystkim w ten piękny, słoneczny, jesienny dzień. U nas małe, spontaniczne zmiany. Mieliśmy być teraz w górach północnej Walii, dokładnie w Snowdonii, a jesteśmy na... Podróż po Islandii zaczynamy od tak zwanego Złotego Kręgu oraz wizyty w kraterze Kerid. Zobaczmy teraz tak w skrócie, jak to mniej więcej wyglądało. Wchodzimy teraz w mokrą strefę, czyli w okolice najgorętszego i największego wyziewu geotermalnego w tym miejscu. Właśnie wchodzimy pod chmurę. <laughs> Tak to wygląda.
Jest to miejsce, do którego ciągną tłumy turystów, dlatego że są tutaj e, tak zwane źródła geotermalne i właśnie widzimy jedno, jedno z tych źródeł za nami. E, wypluwa po prostu ogromne ilości pary i wody z głębi ziemi. E, przez co tworzy taką mgiełkę tutaj dookoła wszędzie i mało tego, że, że mgiełka i dym, to wszystko jest po prostu pokryte tą wodą, która jednocześnie niesie ze sobą e, ogromną ilość minerałów, zwłaszcza siarki. E, I po prostu każdy obiektyw, każde, każdą szklaną część e, naszych sprzętów tutaj, które mamy ze sobą, e, po prostu pokrywa taką bardzo cienką warstwą, e, powiedzmy brudu, takiego białego brudu, przez który nic kompletnie nie widać. Ja aktualnie na okularach e, mam taką, powiedzmy, półmilimetrową warstwę i kompletnie nie widzę, co się dzieje, <laughs> zwłaszcza jak słońce świeci mi w okulary.
Wchodzimy w tą chmurę drobinek wody, jajkowego zapachu, mokro. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tak tutaj z tej strony. Proszę bardzo.
Znajdujemy się w Gunnuhver. Jest to wysoce aktywny obszar geotermalny, pełen basenów błotnych i gejzerów parowych. Znajduje się on w południowo-zachodniej części półwyspu Reykjanes. To właśnie tutaj znajduje się największy na Islandii basen błotny, mający około dwadzieścia metrów szerokości. Według lokalnej legendy kiedyś na tym terenie straszył duch Guny, który według mieszkańców i rolników przynosił nieszczęście i śmierć. Podobno około czterysta lat temu, w odpowiedzi na ich prośbę, pewien kapłan pomógł mieszkańcom uwięzić ducha w gorących źródłach. Od tego czasu duch Guny zaprzestał swojej aktywności i nigdy go już nie widziano.
Ziemia na tym terenie jest niesamowicie przyjemna. Pod względem temperatury jest bardzo cieplutka, jak dotkniemy. Myślę, że byłoby to idealne miejsce na biwak, na rozłożenie namiotu i spędzenie nocy na zewnątrz, dlatego że byłoby nam ciepło w środku. Oczywiście pewnie w takich miejscach nie wolno tego robić. Jedynym minusem tutaj jest zapach. <coughs> Śmierdzi strasznie rybami albo jakimiś zgniłymi zwierzętami wodnymi.
Dosłownie rzut kamieniem od tych wielkich wyziewów pary znajdujących się za mną znajduje się dowód na niesamowity spryt i umiejętność wykorzystywania zasobów naturalnych przez Islandczyków. Tutaj po mojej prawej, po waszej lewej, widać elektrownię cieplną. Przynajmniej mam nadzieję, że ją widać. Jest to miejsce, które wykorzystuje właśnie tą parę z ziemi do tego, aby ogrzewać domy w Islandii i dzięki temu daje tutejszym mieszkańcom prąd, ciepłą wodę i darmowe ogrzewanie. Tutejsze piekarnie wykorzystują tą właśnie parę wychodzącą z głębi ziemi do tego, aby piec chleb między innymi. I jeszcze nie mieliśmy okazji spróbować takiego chleba robionego tutaj lokalnie, ale no z tego co słyszeliśmy, jest właśnie przepyszny. Dużo przewodników, dużo znawców tych terenów mówi właśnie o tym, że lokalne firmy używają tych zasobów ziemi, którymi właśnie obdarza ich ta wyspa, do tego, aby tworzyć coś całkowicie normalnego gdzie indziej, co jest, do tego używane są maszyny. Tutaj do, do tego używane są właśnie zasoby ziemi jak para, jak gorąca woda, czy nawet siarka. Już pierwszego dnia pobytu na Islandii spełniło się jedno z naszych największych marzeń podróżniczych. Zobaczyliśmy zorzę polarną.
Tak jak obiecaliśmy, odpowiemy jeszcze na kilka komentarzy, które pojawiły się pod ostatnim filmem o duchach.
Mariusz P. pisze, a już myślałem, że znajdzie się komentarz typu przecież duchy nie istnieją.
Mariusz, no jak to nie istnieją, jak istnieją?
Tygrys Game pisze, może spróbujecie o trzeciej nad ranem. No myślę, że to jest dobry pomysł, z tym, że sam las nic się nie zmieni, oprócz tego, że będzie ciemno, ale e, wiem, że proponują tam e, wycieczki po całej miejscowości w nocy właśnie. Można sobie wynająć przewodnika i chodzić właśnie po nawiedzonych miejscach, po lesie i doświadczyć tych wszystkich strasznych rzeczy, że tak powiem. Ewelina, co za nawiedzony reportaż, czekam na odwiedziny w nocy.
Tak, rozważamy tą opcję i to na serio.
Pola pisze, że też widziała bucha. Ja ten bucha ściągam. <laughs> I na koniec Gracjan pisze, mnie zawsze interesowały duchy. No jeśli tak, to na pewno polecamy wyprawę do Pluckley, nie zawiedziesz się.
Albo do innych miejsc, w całej Wielkiej Brytanii jest ich mnóstwo, gdzie może nie są aż tak bardzo nawiedzone, ale też są nawiedzone. Tam straszą inne duchy. Dzięki, że dotarliście aż tutaj. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach poniżej, chętnie na nie odpowiemy. A kolejny film z Islandii pojawi się na kanale już niedługo. Tym razem pokażemy Wam popularny wrak samolotu znajdujący się na czarnej, wulkanicznej plaży.